Witam wszystkich. Chcę pokazać, jakich witamin używam dla gołębi. Dwie główki czosnku, dwie cebule, dwa buraki, jeden seler, jeden por, dwie pietruszki, dwie marchewki, słoiczek chrzanu i butelka octu. Podaję to wtorek, czwartek. To wszystko trzeba dokładnie zmielić, później zmiksować na tak zwaną papkę. Łyżka na kilogram, może być na 2 kg karmy. Zależy jaka karma, jakiego rodzaju. Tak, żeby nie było za rzadkie. Bardzo polecam. Dzisiaj jest 13 luty. Puściłem gołąbki lotowe i rozpłodowe, czyli wszystkie w pary jednego dnia. Tutaj gołębi nie zamykam w kółkach, dobierają się w pary same w gołębniku lotowym. Troszeczkę ingeruję, cały dzień na to poświęcam, żeby się nie parzyły jakieś dwa kolorowe, płowe czy czerwone razem, lub żeby się nie zakochały w sobie brat z siostrą. Takim parom troszeczkę przeszkadzam, ale nie zamykam je. Już część gołębi się parzyła. Tu żółty samczyk jest jedyny, jeden. Wziął sobie niebieską. Tam jest jego siostra żółta, jeszcze się nie podobał się jeszcze jej żaden samczyk. Same się dobierają w pary. Robię to już wiele lat. Całkiem dobrze to widzę. Dziękuję, pozdrawiam, dobry lot.